Siemaneczko, jestem PPJM Games, witam was w Farming Simulator 25 na serii od zera na zielonce. Dzisiaj oramy sobie pod rzepaku, proszę państwa. Tak, będą dwie działki rzepaku u nas na gospodarstwie, tylko i wyłącznie dwie działki, z tego względu, że taka działka, jak widzicie, ona jest po owsie, ona jest tu spora. I tutaj druga działeczka właśnie też będzie pod rzepaczek. Wydaje mi się, że na takie dwa działeczki nam starczą. No zobaczymy później. Ale no oczywiście w tym sezonie tylko te dwie pola, plus jeszcze powiększenie pol nam będzie potrzebne, bo będzie powiększane jedno pole, znaczy powiększane, tworzone w zasadzie, tak? Tutaj będziemy jeszcze sobie tutaj kombinować, będę oczywiście pod zasiew, ale już poza odcinkiem. I jakoś tam sobie to będziemy powoli robić. Tak sumarycznie trzy pola będziemy mieli rzepaczku. Tak troszeczkę się zakręciłem na początku, mówiąc o tym rzepaku, ale przypomniało mi się właśnie o tej jednej działeczce, na którym jeszcze jest właśnie młyn zbożowy. Gdzie może być jakieś drobne lagi. Nie wiem, coś tam zacząłem kombinować, jakieś ustawienia mi się tu by popierdzieliły w farmingu i troszeczkę mi zaczęło lagować, bo patrząc, no teraz mam 55 FPS, a miałem mieć prawie 70 FPS. Mniejsza z tym, mam nadzieję, że można jakoś nagrywać, nic tam się nie tnie. Miałem możliwości, patrzę też na zużycie karty procesora, wszystko jakoś miałem miarę się dobrze to buja, jak to się mówi. I co? Oramy, mówię jeszcze raz powtórzę, oramy po owsie. Na koncie 209 tysięcy, no przewinięcie kurwa nam dużo dało, ale zaraz zresztą zobaczymy, bo chcę zobaczyć, czy będą sprzedane bele. Zaraz wam pokażę, ile zrobiłem za sprzedane belki słomy. A powiem szczerze, dość ich sporo było sprzedania, więc i kasy też sporo udało się tutaj wyciągnąć z tej słomy. Troszkę się zrobiłem. Za krótki poprzednio sobie zrobiłem, dobra. Teraz sobie przyuważyłem. Pod to oranie, dobra. Cyk. Ale dobra. Jakoś tam się pora. I tak, zobaczymy w finansach, tak? Bo to są finanse. Czy będzie coś takiego jak sprzedane słoma, sprzedane bele... Nie, nie ma. Ale to są koszty sprzedane bele. 125 tysięcy zarobiliśmy ze sprzedaży słomy. Ogrom pieniędzy moim zdaniem, <laughs> patrząc <clears throat> na całokształt. No i jak widzicie, mam te 209 tysięcy, no ja bym z chęcią spłacił chociaż tą stówkę tego kredytu jeszcze.
Do 150? Do 150 tysięcy. Pasuje. Żeby te zarobki, które posiadamy, właśnie szły teraz na poczet spłaty właśnie tego kredytu, który był właśnie na zakup młynu zbożowego. Więc tak to wygląda. Ale zaraz jeszcze wam, jak się obrócimy, jeszcze wam pokażę ze sprzedaży produktów rolnych. Też to nie jest mała kwota, znaczy produktów rolnych, no z młynu, tak? Z tego co kojarzę, tam też nie były takie małe pieniądze, no bo jak mieliśmy 120 tysięcy, to wychodziliśmy chyba praktycznie z zerowym kontem, tam z tysiakiem, no to 80 tysięcy zrobiliśmy ze sprzedaży właśnie wspomnianych tam produktów, czyli z mąki, tak? Mąka, oczywiście też i turbiny na naszym gospodarstwie, które tam sobie latają, więc tutaj jest troszeczkę dodatkowych pieniążków, jak to się mówi, właśnie na naszym koncie z tego powodu. Więc zobaczmy sobie jeszcze raz sprzedane produkty, ale sprzedaż gruntów to nas nie interesuje. Dochód z nieruchomości 12 tysięcy, sprzedane belki, sprzedane produkty 67 tysięcy. Zrobiliśmy. Niezła kwota. Widzicie, kwoty są naprawdę zarąbiste. No by nie było. <laughs> No takie są realia. Fajnie, fajnie to wygląda. Fajnie to produkuje. Jeszcze jakiś tam dochód z usług rolniczych też jest. 14 tysięcy, więc tutaj jest naprawdę dość fajne pieniążki. Dzisiaj niestety nie ma żadnych tutaj fajnych, nowszych misji. Na promocji nic się nie zmieniło. Na promocjach jest wszystko to, co było wcześniej, czyli jest Fendt. Jest Steierek oczywiście, który naprawdę na mnie czeka, żeby po prostu go też zakupić na to gospodarstwo. Ale chyba jeszcze nie, no bo to jest już 302 koni maksymalnie. Na razie pod ten ciągnik nie będziemy mieli sprzętu, więc na razie nie ma co podszaleć. Wiadomo, 224 koni nominalnie. No można powiedzieć, że pod pług by był, tak? Idealny, ale patrzcie, no Ferguson też zajebiście wygląda z tym pługiem. Bo miałem Deutz-Fahra wziąć, ale mówię, dobra, nie będę katował Deutz-Fahra, nie ma sensu, jeśli mam takiego konia tutaj pociągowego, tak to powiem. I nie ma sensu. Ale też Fastac stoi ogólnie na właśnie tutaj skupie, że tak to powiem, znaczy po sprzedaży słomy, więc tak sobie na spokojnie to wszystko idzie, tak? Fastaczek sobie teraz odpoczywa, bo jednak on jest głównie do transportu, właśnie zbóż, słomy, wiadomo, 60 koni, 65 koni, nie koni, przepraszam, 65 km na godzinę zasuwa, więc tutaj nie ma co się pieścić i można takim zestawem sobie zasuwać. Nie wiem, czemu tak GPS mi leciał.
Pewnie was pewnie drażnić będzie to, że cały czas ten GPS robię, ale wiecie, tu się gadam, tu się coś wygadam i później tego czasu. I coś tam się jeszcze umili, znaczy, o, to chciałem powiedzieć. Nie mogę się dzisiaj skupić, nie wiem, dlatego, że może jest po 10 godzinie wieczorem i dlatego, nie wiem, może tak być, może tak nie być. <clears throat> Ale, no, numerycznie stan konta naszego jest naprawdę zarąbisty, mimo wszystko, no bo tak jak spłaciliśmy ten kredyt, częściowo oczywiście, 108 tysięcy. Przy dobrych wiatrach, oj, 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 będziemy mieli 150, stówkę, stówkę, bo mieliśmy gdzieś koło jeszcze stówki będziemy mieli za sprzedane produkty, więc będzie można sobie później jeszcze doinwestować jakieś tam pieniążki na nasze gospodarstwo, znaczy inaczej, nie mogę właśnie, dlatego mówię, dzisiaj to się nie mogę skupić. Ze sprzedanych produktów będzie można spłacić kredyt. O, dobra, i człowieku, skup się, bo nagrywasz, a nie, tak sobie gadasz. Jak to się mówi. <laughs> No i tak, oramy pod ten rzepak, będę się powtarzał. Te dwa pola będą, więc w następnym odcinku, jeśli tak chyba się raczej uda, to orać, no to będziemy sobie to ogarniać. Ogólnie też trzeba będzie powapnować. Nie, przepraszam, jeszcze nie. Jeszcze trzeba będzie ogarnąć jeden temat, czyli trzeba będzie jeszcze powapnować pola. Są dwa pola do wapnowania. Na razie są cztery, ale jeszcze tego stworzonego nie liczę. No i zarówno na poplony nie będę teraz siał wapna. Dopiero na wiosnę, gdyż tam będzie kukurydza. Będzie kukurydza na tych dwóch kawałkach. Więc tutaj, wiecie, na razie wstępnie oczywiście mówię z tymi kawałkami, bo nie wiem, ile finalnie będziemy mieli kawałków. Oczywiście po całej zimie, tak, bo patrząc na całokształt, jak to wszystko idzie, jak wspominałem, na pewno trzy działki są do kupienia. Na ten moment, które chciałbym w pierwszej kolejności kupić, ale poczekam sobie do wiosny. No bo tak finalnie poza soją nie będziemy mieli do sprzedania prawdopodobnie nic. Ewentualnie jeszcze możecie mi napisać w komentarzach, co sądzicie właśnie na temat olejarni. Czy już po prostu idzie olejanie, czy jak poszłem sobie teraz po prostu młyn, odpuścić sobie teraz jeszcze olejanie i dopiero, nie wiem, w przyszłym czy za dwa sezony wziąć olejanie, bo tego też nie wiem. Czy tak to właśnie robić, bo tak sobie właśnie w głowie myślałem, żeby właśnie tą olejarnię już postawić w tym sezonie. Iść po grubości i najwyżej jeszcze <laughs> później znowu dawać kredyt i ogarnąć sobie Olejarnię. Bo tak sobie w głowie jakoś ułożyłem, żeby ta olejarnia tutaj jeszcze na tym sejwie była, właśnie na tej działeczce tam przy tym młynie zbożowym, który mamy postawiony. No nie wiem, zobaczymy. Ja jestem na tak. Nie wiem, jak tam wasza koncepcja, czy wam to by odpowiadało pod kątem tym, żebym jeszcze to postawił. Wiadomo, wywózki jako takiej wtedy by nie było, bo wiadomo, olej, znaczy inaczej, rzepak by szedł na sprzedaż, na przetwórstwo i słonecznik, tak? Tylko słonecznik, tak, nie mogę się kurwa dzisiaj wysłowić, naprawdę. Tylko zostałaby soja do sprzedania, tak prawdę mówiąc. Więc tak to wygląda, tak? O to mi chodziło. Zrobić to wszystko. I no myślę, tak? Jak tutaj wszystko ogarnąć, tak spokojnie, tak? Żeby to fajnie też dla oka było, tak? Tutaj cała ta rozgryweczka. Ale patrzcie, teraz tak jeszcze wracając teraz do tego orania sobie, mamy 10 minut odcinka. I powiem tak, nie dosyć, że to pole jest długie, dość szerokie, ale pług no jednak jest 9-skibowy, bo 4, 6, 2, 4, 6, 8 skibowy. No i tego pola jakby nie było ubywa. Powiem szczerze, dobrze zrobiłem kupując ten pług z promocji bodajże. Tak, z promocji. Jestem teraz zadowolony z tego pługa. No tak to fajnie wyszło. Ten pług z promocji wtedy na tej promocji wyskoczył i można teraz sobie kulturalnie tym pługiem po prostu robić, tak? Myślałem, że nawet pracownik będzie troszeczkę gorzej tym pługiem robić. Okazuje się, że właśnie nie, jakoś nie po aktualizacji to się naprawiło, czy nie. Mogę się pod tym kątem mylić, ale jest naprawdę fajnie. Fajnie się teraz robi tym pługiem. Nie ma co. Nie ma co. Komfortowo. Wiadomo, to jest taki pośrednik jeszcze pług. No bo później mamy oczywiście Lemkena. Nie, jak to się nazywa? Lemken, ale teraz zabijcie mi, jak to było. Titan. Znaczy to kony, to jest chyba już ten 9. Nie, 2, 4, 6, tak, 9 skibowy. Już dłuższy czas oczywiście w farmingu chyba jest od granic chyba 19, 17, przepraszam, 17, chyba od 17 już jest Lemken cały czas. Jakby wyszedł taki pług jak teraz mamy, tylko dziesiątka. Dziesiątkę bym kupił, bez problemu. Mam czym nawet to ciągnąć. Ale jak nie, to będzie czym ciągnąć. Oczywiście taki pług ten 10-skibowy, to pewnie taki powstanie.
Bo na razie mamy piątkę Agromaszu i mamy właśnie tego Pottingerka. No fajnie to wygląda. Ładnie się tym robi. Z początku byłem troszeczkę sceptycznie nastawiony po testowaniu tego pługa, ale po zakupie go, no to już jest różnica. Jest ten komfort, jest ta robota. No i patrzcie, no myślę, tak 1/4 pola będzie na odcinku machnięta. Może też nie, może przesadziłem, może 1/5 będzie machnięta na odcinku i powiem szczerze, że no ja jestem zadowolony. Z tej pomocy to wyskoczyło. Na kartę mam. Chyba chory będę. Nie wiem czemu. Nic tam się nie działo grubszego ostatnio. A teraz i katar, i zatoki, i wszystko kuźwa powychodziło. I lipa. Lipa się zaczyna robić, zdrowotna. Dlatego też nie robiłem tego live'a, bo tak dłuższy moment czekałem, żeby mi to przeszło. Ale szczerze mówiąc, teraz nawet zabierając ten odcinek, sądziłem, że rano się nie nagram, tylko myślałem, że już szczerze pójdę w kimę i jutro rano go nagram. Znaczy dzisiaj nagram rano, ale mówię, dobra, jeszcze dzisiaj sobie to nagram. I może mi to przejdzie, jeśli nie, no bo był plan, żeby zrobić live'a z okazji roku serii WSC 2. Mam nadzieję, jeśli wszystko pozwoli mi zdrowie przede wszystkim i internet, dzisiaj będzie właśnie powiedzieć rok, troszeczkę lekko ponad rok, bo 4 dni po roku czasu, tak? My zaczęliśmy 19 listopada, co dziwo, ja w ogóle się zdziwiłem, że 19, miałem w głowie zawsze 16, 16, się okazało 19. I myślę, że dzisiaj będzie ten live wieczorkiem. Będzie ten live wieczorkiem zrobiony właśnie na znaczy 22 na Roxy, tak? Wieczorkiem, gdzieś tam granica 19. Może lekko po 19. Wszystko zależy też, jak Baciak będzie kurwa siedział. Bo trzeba przyjechać. Ciągnik robić. Biedny czasu nie ma, no już nie będę wnikał wszystko. Więc myślę, że ci jakoś tam pozwolą mnie tutaj jakoś tutaj po tego tę transmisję poprowadzić, to się mówi. Chyba, że mi się jeszcze w dzień da zrobić, ale to jest mało prawdopodobne. Moim fartem to na pewno nie. Ja już sam naprawdę sam słyszę też jeszcze, wracając do tego nosa, to już sam słyszę, że przez nos gadam. Nie wiem. Ani nic takiego nie żarłem wcześniej. Ani czy jakieś słodkie, czy coś takiego, wiecie, znaczy inaczej nie słodkie. Zimnego.
Mówię, kurna, jest lipa. Dzisiaj się będzie okazuje, że gdzie lipa. Jeśli mi się nie przejdzie, to trzeba wam na społeczność wtedy napisać. No i tak to wygląda. Proszę Państwa. 8 rano, już farmingu. Wcześniej to się wyjechało w te pole łarać. A tak sobie zobaczmy na minimapie z jednej strony, jak to wygląda pod kątem zaorania. Czekajcie, jak to zobaczyć. O, tak. O, 1/6. Ale tak mimo wszystko jest zajebiste tempo tym pługiem. Jeśli się uda, to pewnie jeszcze będę chciał kupić ten pług jeszcze jeden. Bo naprawdę on robi zajebistą robotę. Wiem, że tak się nie powinno zawracać, <laughs> ale tak jakoś mi to wyszło tym pługiem. Wiadomo, pracownik ma troszeczkę gorzej z tym pod kątem obróbki. On naprawdę musi być duże kawałki. Robił misję na polu, bodajże to było 94 bądź 3. No, te albo te. Jeszcze miesza ze szczegółami. I tam, na tych polach, oczywiście, nie miał problemu, robił bez żadnych jakichś tam grubszych problemów, większych problemów. Tu z kolei jak miał takie krótsze pole, więcej zakręcał niż orał. Więc muszą być taki pług pod pracownika, muszą być długie pola. Więc co nas czeka? Tworzenie pól. Dość długich pól. Myślę, że patrząc na minimapkę, no już możecie mieć zarys jednego pola, jeśli finalnie się to uda ogarnąć. I powiem szczerze, jeśli to wypali, jedno z największych pól chyba na mapie będzie. Chociaż tu jeszcze mógłby polenizować, bo tu też widzę, że jak ten zaskok będzie zrobiony tutaj, to on też troszeczkę będzie zajmował, tak? No to zobaczymy jeszcze. Tu już oczywiście nie mam jakichś tam większych możliwości rozwoju, bo to będą laski, nie laski, to by wycinać nie będę tego. Biorę typowo pola do właśnie powiększania i uprawy. Nie będę się bawił tam z wycinaniem lasu, bo ja nie widzę siebie tutaj w tym lesie, że tak to powiem. Więc dla mnie nie ma większego tutaj sensu. Znaczy, tepnąłem się przed chwilą do środka, tak? Wcześniej przed nagrywaniem zacinało mi grę. Teraz mi nie zacięło nic. Dziwne to jest.
Jak to w ogóle funkcjonuje, jak to działa. No ale nie wiem, nie mam pojęcia bladego. No, patrzę teraz, jak to wygląda, no i powiem szczerze, no zajebiście. Tekstury jakoś mi się naprawiły, nie migają. Ej, kurwa, co się stało? A wcześniej mi migały. Aż sobie wejdę z ciekawości w grafikę. Dlaczego to pozmieniałem? Oczywiście, no bo żeby to jakoś miało ręce i nogi, a jest włączone, ostrość. Rysowanie oblieków, lusterka wsteczne to sobie wyłączę, bo one lagują, to mnie drażni. Niska, niska, niska. To sobie ustawiłem tylko. I średnie, miałem wysokie, ale szukałem tych oryginalnych ustawień i widzę, że jakoś tak to inaczej działa teraz. Nie wiem, nie mam żadnego pojęcia. No, ogólnie orka, widzicie, się teraz ładuje po całości. Ja nie gadam o multiplayerze, czy mam w ogóle na singlu, tak? I teraz widzę, że tak się normalnie ładują. Dziwny cud. To działało. Fajnie, z jednej strony. Mówię, może tak mocno idzie, tak podbijać to wszystko, ta grafika. Może odrzucać was właśnie, że to są ustawienia średnie. Mówię, troszeczkę rozbiłem te ustawienia, no bo z jednak strony nie będę chciał tak tego komputera, no szkoda mi go, jeszcze musi chwilę pochodzić, żeby po prostu móc nagrywać. A też z drugiej strony nie chcę schodzić z jakości na Full HD przy nagrywaniu. Nie wiem czemu, ja już się przyzwyczaiłem do tego 2K. Nawet na średnich to i tak mi się zdaje, że to lepiej wygląda w 2K niż na Full HD na wysokich albo bardzo wysokich. Ja mam takie wrażenie, no bo jednak już ta rozdzielczość taka adekwatna do takich dzisiejszych standardów, tak, nagrywania. Nie było, tak, no 2K to taka jest taka, można powiedzieć kolokwialnie niszowa teraz taka rozdzielczość, tak? Nie jest ani 4K jeszcze, a już Full HD też odchodzi się od Full HD w dużej mierze. Taki właśnie teraz segment średni jest, znaczy taki pośredni, o, właśnie monitory 2K, niezależnie czy to są 60 Hz, 144 Hz, 240 Hz. Jest to właśnie chyba 240, mówię 2K, taka już chyba podstawowa rozdzielczość. Ja sam widzę po sobie, ja już bym się z powrotem na Full HD i chyba nie przerzucił. Normalnie wam to mówię. Bo patrząc, jaka jest różnica, jest przepaść. Dla mnie jest przepaść.
A jeszcze patrząc, jaka podniesione monitory. Jeden Full HD 24, 21,5 cala, drugi 27 cali, 2K. To powiem szczerze, że to jest cholerna różnica. No i myślę, że jakbym kupił teraz komputer, jeśli kupię gdzieś w maju, zobaczymy, jak to będzie finansowo wyglądało. To myślę, że tak do maja będę chciał kupić komputer. I może te, wiecie, wszystkie problemy z RTX 5000 może zejdą. Zostaną zniwelowane. No bo patrzyłem, że te 5000 to tak trochę niesmaki są. Patrzyłem na te karty, ale no nie jest no, takie ciekawy ten zestaw. Właśnie jakikolwiek zestaw z właśnie RTX-em 5070, bo 80, 90 to już nie jest mój pułap, to jest nierealne. A ta 70, jak to powiedzieli, to jest taka w miarę budżetowa, znaczy chyba taka budżetowa. Najwięcej ludzi po prostu ją kupuje, tak? 60, 70 to są takie no, niszowe karty, a jednak problemy są. No i jak do maja się to wszystko nie ustabilizuje, no to trzeba gdzieś cofnąć generację i 4000 wziąć, bo po prostu no. Ja widziałem, że niektórzy muszą przestawiać się PCI 5, PCI Express razy, jak to jest? Piątkę na czwórkę, tam PCI 4, z piątki na czwórkę przy tych kartach, no to no nie widzi mi się, no, żeby później problemy jakieś mieć. Tego czekam, może TX 4000 jeszcze stanieją się kupi. No ja wiem, zobaczymy. Na pewno będę chciał, bo troszeczkę już mnie to drażni te ustawienia, wiecie, takie, żeby wam pasowały mi pasowały pod nagrywanie, a wam, żeby pamięć jakoś jeszcze. No to ciężkie ustawienia teraz, lepiej nie było, żeby takie coś osiągnąć, żeby jakiś tam fajny, pośredni efekt mieć, żeby to lepiej wyglądało. No bo z mojej strony mogę powiedzieć, że tam troszeczkę pod względem internetu poprawiłem, już internet chodzi, no ale teraz z kolei jednostka nie wyrabia i postreamować. No, na wyżej jak 480 się okazało, że nie będę streamować. Ponieważ nie chodzi o internet, chodzi o przepustowość już komputera. Po prostu nie wyrabia komputer nie Full HD, przepraszam, tylko w HD w 60 FPS-ach.
I tak to, proszę Państwa, wygląda, no. Teoretycznie komputer jest w stanie, znaczy internet jest w stanie uciągnąć Full HD. Ale przez to, że karta sieciowa jest 8-letnia w tej płycie, do tego, no jakby nie było. Jest to leciwa jednostka z gigabitem LAN. No, a ja patrzyłem, czy na telefonie, czy na laptopie jest troszeczkę wyżej na laptopach, telefonach niż na właśnie jednostce. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Podejrzewam, z jednej strony podejrzewam, że to właśnie jest przez kartę sieciową, że już po prostu dycha ostatkiem sił. I tak to wygląda. Niestety. Elektronika lubi się pierniczyć. Krótko mówiąc. Dobra, jeszcze sobie dojedziemy w tamtą stronę. No i zobaczymy na minimapie, jak to wygląda. No 1/3 gdzieś koło tego będzie zaorana. Proszę pana, będzie wszystko zaorane. Tak, tak, tak. Weźmy tak. Tak. I sobie to sobie wjedziemy. Włączymy GPS-a, opuścimy sobie pług. I jedziemy dalej. Tutaj to ładnie to wygląda. Co jak co możecie pisać, ale to jest zajebisty zestaw. Nie wiem, czemu ten Ferguson mi tak z początku, może nie tyle, że nie leżał, to myślałem, że jeszcze to nie jest na ten moment. I ten sprzęt do niego nie był adekwatny, ale teraz patrzę na ten pług. To jest kurwa, jeszcze z tym balastem z przodu, tam jest kaputa tony. To jest zajebisty. No tak myślałem, troszeczkę go odstawiałem od odcinków, bo jednak do Czwara wolałem sobie wziąć Jelonka małego. Fastaka niekoniecznie, tego Fergusona. A teraz patrzę, że Ferguson chyba jednak w tych pługach zostanie na dłuższy okres czasu, bo jak on siedzi z tym pługiem, i ogólnie coś jeszcze też mówiłem, ostatnio zresztą mówiłem i też mówiłem, że zajebiście to wygląda ten ciągnik, ale teraz nie wiem z czym. Ale ogólnie to jest zajebisty zestawik, ten pług z tym ciągnikiem. Ten ciągnik z pługiem, o. No, mordeczki, ja nie będę przedłużał. Miłej niedzielki mam życzę. I w dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć!